Kościerski rynek w miniony weekend tętnił świątecznym życiem, przyciągając tłumy mieszkańców i turystów z całego regionu. Jarmark świąteczny zachwycił różnorodnością stoisk, gdzie można było znaleźć lokalne przetwory, ręcznie wykonane ozdoby i wyjątkowe upominki. Nie zabrakło także atrakcji dla dzieci, takich jak przejażdżki kucykami i kolorowa karuzela, a całości dopełniły występy artystyczne, które wprowadziły uczestników w świąteczny nastrój. Zobaczmy, jak przebiegało to pełne wrażeń wydarzenie.
Słuchajcie co? Odliczamy? Odliczamy wszyscy razem, szanowni państwo. dziesięć, dziewięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dzisiaj siódmego grudnia rozpoczęli, rozpoczęliśmy jarmark świąteczny dwudniowy. Dzisiaj, jutro w niedzielę drugi dzień, pełen atrakcji. Są wystawcy regionalni, jest gastronomia, karuzela wenecka, tak jak widać tutaj za mną. Dzisiaj ta najważniejsza rzecz, czyli odpaliliśmy iluminacje świąteczne na Kościerskim Rynku. Zaświeciła się choinka. Ponadto występują też tutaj dzieciaki z Kaszubskiego Zespołu Pieśni i Tańca Kościerzyny, z sekcji Kościerskiego Domu Kultury. Także mnóstwo dzisiaj rzeczy się tutaj dzieje. Jutro również. Widać, że mieszkańcy swoją frekwencją tutaj dopisali. Mamy pełen rynek, także jesteśmy bardzo zadowoleni, że to, co robimy, cieszy się tą popularnością i to cały sztab ludzi, któremu bardzo dziękuję, na czele tym koordynatorem tego całego zadania był mój zastępca, pan Tomasz Szala, któremu też bardzo za to dziękuję.
Organizacja takiego przedsięwzięcia wymaga zaangażowania nie tylko środków, ale przede wszystkim ludzi, osób, które swoje zaangażowanie, wiedzę wykorzystują, aby to święto, to wydarzenie miało taki charakter, jak dzisiaj, jakiego dzisiaj jesteśmy świadkiem.
To są amatorzy, drodzy Państwo, ale można powiedzieć, że naprawdę stanęli na wysokości zadania. Wielkie, wielkie brawa dla nich!
Nazywam się Aleksandra Kaim. Przyjechałam na Kaszuby rok temu z piątką dzieci i chciałabym powiedzieć, że jestem zachwycona tutaj tym klimatem kaszubskim, ludźmi, atmosferą. Jest niesamowicie przyjaźnie. Sam jarmark jest przepełniony no, taką czułością, tak? Jest tutaj naprawdę czuć to serce tych Kaszub.
Państwo, coś niesamowitego. Myślę, że należą się wielkie brawa i podziękowania.
Przecież kiedyś na Kaszubach nie było tyle pieniędzy, nie było nawet w sklepach takich ozdób. Trzeba było samemu różnego rodzaju ozdóbki robić. Dlatego ja dzisiaj przede wszystkim przygotowałam też dary lasu. A żeby nie wycinać choinek, żeby oszczędzać i drewno, drzewa nasze w lesie, które dają nam tlen, to przyniosłam gałązki z różnych e, iglastych drzew, korę, szyszki I cieszy się to bardzo dużym zainteresowaniem.
Nie, nic się nie stało. Po prostu tak się zastanawiam. No bo Pan Jezus narodził się w drewnianej stajence, prawda? Nie miał łóżka, kołdry i wygodnej poduszki, tak jak wszystkie dzieci. Czy nie było mu zimno? Był przykryty tylko garstką sianka.
Grenda Magdalena, Studium Pracowników Medycznych i Społecznych w Kościerzynie. Pierwszy rok terapii zajęciowej.
Jasne, co tutaj dzisiaj robicie?
Dzisiaj chcieliśmy się podzielić troszeczkę magią świąt i wystawiamy jasełka z naszą grupą, tak żeby po prostu przybliżyć tamtą historię, jak to było i dać tą radość i to ciepło wszystkim ludziom.
Wystawisz się z stoikami? Może. Ja ciebie dołączę tutaj do mnie do stoiska, co? Tak. Mogę twoje
Wystawców jest około pięćdziesięciu. Każdy prezentuje tutaj coś innego. Wszystko to są wyroby ręczne, warsztaty rękodzielnicze, domek Mikołaja również. Jest też gastronomia, jest grzane wino, są produkty cukiernicze, jest jedzenie z grilla, także jest tego dosyć sporo.
Ani internetu, więc nie mogli zrobić sobie wcześniej rezerwacji w hotelu. Dlatego, kiedy nadeszła noc i musieli się gdzieś zatrzymać, okazało się, że nigdzie nie ma już miejsc. Nie było wyjścia. Maryja i Józef mogli przenocować jedynie w stajni dla zwierząt.
My mamy podwójną dzisiaj rolę, ponieważ jako centrum prowadzimy warsztaty plastyczne dla dzieci, natomiast, natomiast tutaj jest Stowarzyszenie L O S, które powstało przy Centrum Integracji Społecznej i sprzedają swoje rękodzieło. Są to rzeczy, wyroby szyte, robione ręcznie i różne inne. Jest, jest cała masa takich upominków, gadżetów, które można na pewno wykorzystać, chcąc zrobić komuś upominek czy też prezent.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. A face on a lover with a fire in his heart, a man undercover, but you tore him apart. Maybe next year. I'll give it to someone, I'll give it to someone special. Someone.